Tutaj służyłem cztery lata, pozdro chłopaki. Patrzcie, te dwa garaże to jest J R G szesnaście. Za moich czasów jamnik tu był. Zobaczymy, tu punkt alarmowy. Oni korespondencję prowadzą yy, z dwójką, czy teraz z szóstką. O, nowy, nowa drabina. O, cyk. Wcześniej był jamniczek. Skaniusz. Skaniusz. O. Tutaj. <laughs> I J R G szesnaście ma dwie fury. osiem osób na zmianie, a O S P, o, co tu mają? Manisko. Manisko. Od kogo to manisko? A nie wiem. Co to za zabudowa, mordeczki? Manot Stolara ten. O. I takiego jeszcze mają. Tutaj. Generalnie z tego co wiem, może się mylę, dajcie cynk, ale w ogóle ten obiekt, ten obiekt jest O S P Ursus. Więc tak naprawdę J R G szesnaście z budynku Ochotniczej Straży Pożarnej. Taka ciekawostka. Taka ciekawostka. Pozdro.